W naszym plenerowym studiu telewizji festiwalowej Małgorzata Szczurek. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Redaktorka, tłumaczka, założycielka wydawnictwa Charakter. W poniedziałek podczas inauguracji tej piątej edycji festiwalu uhonorowana nagrodą Wielkiego Redaktora. I to festiwal w Szczebrzeszynie jako pierwszy chyba wyciągnął na światło wasz zawód, który w uzasadnieniu przyznawania tej nagrody czytamy, ono brzmi, że to jest nie tylko właśnie zawód, ale też pasja i misja wykonywana w jakiejś wielkiej skromności. Jaka jest definicja pani bycia redaktorem? Kim jest redaktor?
Powiedziałabym, że redaktor jest najbliższym towarzyszem pisarza czy pisarki w jej pracy. To jest ktoś, kto powinien być blisko, być czujny, być wrażliwy, empatyczny i starać się pomagać autorowi czy autorce w pracy nad tekstem.
Mhm.
Czasami są to długie rozmowy, czasami jest to żmudna praca nad już powstałym tekstem.
Długie rozmowy, negocjacje? <laughs>
Czasami to są takie rozmowy, w których rodzi się na przykład pomysł na książkę dopiero, albo w której autor, słysząc własne myśli, już wie, w którą stronę powinien zmierzać albo z czego powinien zrezygnować. Wszystko zależy właściwie od tego, nad jakim tekstem się pracuje. Zupełnie inaczej pracuje się nad tekstem prozatorskim, zupełnie inaczej nad esejami, czy nad jakimiś książkami popularno-naukowymi, a jeszcze inaczej nad przekładami.
Mhm.
Pewnie też inaczej z literaturą dziecięcą się pracuje, więc to jest za każdym razem zupełnie inna przygoda, zupełnie inne wyzwania.
Bo ja chcę zapytać też o to, jak pani myśli, jak pani by określiła, gdzie są granice pracy redaktora, prawda? Bo pani mówi o empatii, o porozumieniu, no ale to jest tekst autora, prawda? Gdzie są te granice ingerencji, jak pani by to określiła? Bo to chyba jest takie bardzo trudne do uchwycenia.
To jest tak. To jest chyba bardzo trudne do zdefiniowania, gdzie są te granice. Ja myślę, że one w przypadku każdej książki, każdego autora czy autorki są inaczej ustawione tak naprawdę. Oczywiście najprzyjemniej pracuje się z autorami, którzy mają dużą samoświadomość, mają świadomość swojego warsztatu, są osobami, które naprawdę jakby wiedzą, co chcą powiedzieć, w jaki sposób chcą powiedzieć. I wtedy rozmowa z nimi, w rozmowach takich nie ma takiego zagrożenia, że przesteruje się ich na złą drogę na przykład. Ale już w przypadku autorów mniej doświadczonych, czy takich osób, które dopiero zaczynają albo po prostu są, powiedzmy, mniej pewne siebie, można bardzo pomóc, ale można też czasem zaszkodzić. To jest duże ryzyko. Muszę powiedzieć, że to jest taka jedna z tych rzeczy, na które chyba trzeba zwracać największą uwagę i być ostrożnym.
Pani redaguje też mistrza. Wiesław Myśliwski wczoraj, w poniedziałek, kiedy pani odbierała nagrodę, wiele takich ciepłych słów pod pani adresem wypowiedział. No też wiemy, że warunkiem jest pani tego, żeby książka się ukazała, pani musi być redaktorką. To też Wiesław Myśliwski przypominał o tym. Jak pani myśli, jak ta nagroda, to, że się mówi właśnie o redaktorach, wpłynie na wasz zawód, na to, co robicie, na przyszłość, do czego to może się przyczynić?
Ja myślę, że ta nagroda jest bardzo ważna. Ja odbieram ją, oczywiście jestem niezwykle wdzięczna, cieszę się, że ją dostałam, ale odbieram ją trochę też jako taką nagrodę dla wszystkich redaktorów. Wiem, że będą po mnie następne osoby ją dostawać i bardzo się z tego cieszę, ponieważ to jest zawód trudny, niewdzięczny, w tej chwili w Polsce bardzo słabo wynagradzany. I myślę, że taka nagroda może przyczynić się do tego, że widzialność, świadomość pracy redaktorów czy redaktorek będzie większa. W związku z tym zmieni się również ich pozycja na rynku i będą mogli w związku z tym po prostu bardziej żyć w sposób bardziej godny.
Pani Małgorzato, jeszcze na koniec, no festiwal w Szczebrzeszynie, festiwal Stolica Języka Polskiego. Jak pani widzi ten festiwal, jak się tu czuje, jaka opinia?
Muszę powiedzieć, że to jest w ogóle piękne, wspaniałe miejsce, bezpretensjonalne. To połączenie literatury i natury jest, uważam, bardzo pięknym pomysłem. Żałuję, że nie mogę tutaj pobyć dłużej i na przykład płynąć spływem kajakowym imienia Kornela Filipowicza. Uważam, że to jest naprawdę przepiękny pomysł. Bardzo mi się spodobała ta idea. Mam nadzieję, że będę mogła tu wracać i przysłuchiwać się rozmowom o książkach, o literaturze, o ideach. Szczebrzeszyn to jest takie miejsce, które myślę każdemu gdzieś tam brzęczy w głowie i bardzo się cieszę, że mogłam tu przyjechać.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy też za wszystkie zredagowane książki.
Dziękuję.
Małgorzata Szczurek, uhonorowana Nagrodą Wielkiego Redaktora. Wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.